Siemano widzowie, właśnie dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator X, tylko że odcinek jest właśnie o kilku problemach, które na kanale wystąpiły, więc tak średnio jest związany z Pet Simulator X w tym momencie, ale po prostu jesteśmy w Pet Simulator X, żeby po prostu było trochę w tle coś. I mianowicie mam takie trzy problemy, które przygotowałem na ten materiał i może jeszcze coś mi się nasunie, co miałem wyjaśnić, ale ogólnie są to trzy problemy. I mianowicie zaczniemy od pierwszego zaraz, ale jeszcze proszę was, żebyśmy dobili te 10 tysięcy subskrypcji, a więc kto jeszcze nie zostawił subika, warto zostawić, bo mam coś fajnego też na 10 tysięcy, co wkrótce się może dowiecie, ale trzeba wbić chociaż 9 coś. I coś będzie ciekawego, widzowie. I właśnie mam kilka też spraw do poruszenia na tym odcinku, a więc zostawcie tego subika, łapeczkę w górę też. Jak znajomych macie, też pokażcie ten odcinek, bo w jednej sytuacji może kilka osób po prostu się zainteresować tym, co powiem. A więc jeśli znacie kogoś takiego, to podeślijcie, więc ja już wam powiem dokładnie, o co chodzi. A więc widzowie, jak wiecie, ostatnio na kanale, w tamtym tygodniu mianowicie było takie daily, nie? Live'ów kilka zrobiłem, kilka właśnie, daily było tak przez tydzień chyba. A więc i bardzo fajnie w ogóle wam się to oglądało, mi się wydaje, bo dużo wyświetleń było w ogóle, czyli że widać, że oglądacie. Premiery wtedy robiłem, więc widzowie, widać było na premierach, kto ogląda. Z 12 osób, 16 nawet czasami było. Niby mało jak na kanał, że ma 5000 subskrypcji. Po czym tak po dniu nawet na jednym filmie było z 900 wyświetleń, widzowie. A więc robicie ogromny ten progres. W tym, że w jednym odcinku jest niestety mniej wyświetleń. I to może dlatego, że wam się po prostu podobają niektóre odcinki. Niektóre odcinki mogą się bardziej podobać, niektóre mniej. A więc widzowie, piszcie w komentarzach tak samo, na przykład co wam się bardziej podoba, co bym mógł nagrywać, widzowie. Bo to też dla was nagrywam, widzowie, więc piszcie na przykład, co wy chcecie na odcinkach z Pet Simulatora obecnie. I to był pierwszy taka sytuacja, którą właśnie chciałem poruszyć, że jak widzicie, no, tak jak mówiłem, raz się wam coś podoba bardziej, więc piszcie, co tam lubicie z Pet Simulatora obecnie, sobie nagrać po prostu, no to może wybierę któryś pomysł, no i nagramy. Tak samo miałem pomysł jeszcze, widzowie, nagrywać z widzami, a więc jeżeli wpadniecie na mojego Discorda, do którego link w opisie i macie w ogóle to wszystko w komentarzu, nawet możecie to mieć zaraz, przypnę to w komentarzu będzie przypięte, no to po prostu tam jest Discord Maciej, załoga Macieja i po prostu tam czasami nagrywam z widzami ostatnio. Na przykład był odcinek, że skamuję ludzi, no to czasem też były widzowie, ale większość czasem było osób takich nieznanych, więc po prostu warto po prostu wbić. Tak samo mam plany na kilka odcinków z widzami, ale potrzebna ich więcej widzów. Więc widzowie, jeżeli chcecie, właśnie wy jesteście moimi widzami, więc wbijajcie oczywiście na Discorda.
Bo tam jest dużo też ciekawych rzeczy, ekonomia, na której możecie zarobić robuxy, też właśnie będziemy ją po prostu zmieniać, będzie renowacja tej ekonomii, tak powiem. No i dobra. Drugą rzeczą, widzowie, co bardzo mnie smuci, jak widzicie, po prostu jest oprawa graficzna i w ogóle montaż odcinków, widzowie. To jest tutaj na kanale bardzo słabe, bo widzicie, jak wyglądają grafiki. Ja po prostu je robię, ja sam je robię, sam póki co montuję, sam póki co właśnie robię grafiki, miniaturki. A więc no, kolega mi też pomógł z banerem, więc ocencie baner. Bardzo fajny wyszedł według mnie. Ale jak tak patrzeć na miniaturki, no sam robię, dosłownie nagram odcinek, wygląda to tak, widzowie. Nagrywam odcinek, zmontuję go tak od razu, trochę to niestety zajmie, bo niby nie widać za dużo efektów w tym montażu, ale no jeszcze trzeba poucinać niektóre sceny, niektóre po prostu tam po prostu coś dołożyć, jakieś wstawki, raz coś tam dopisać, czasami oczywiście muzykę całą muszę wkleić, wyrównać wszystko. Więc trochę to, widzowie, zajmuje. I właśnie nie mam takiego montażysty, który mi się bardzo by przydał, więc widzowie, jeżeli znacie jakiegoś montażystę lub macie kogoś w montażu, to po prostu podajcie mój Discord. Link właśnie na ten Discord mój się wyświetla na ekranie. I to samo mam po prostu do grafik, do miniaturek. Tak samo potrzebuję osoby, bo jak mówiłem, montuję, no to nagram odcinek, montuję, to już wam powiedziałem jak. No i zaczynam po prostu grafikę robić. I niestety umówiony mam na przykład czas dany na odcinek, bo jak ostatnio dałem ankietę, to na 17:30 chyba, jak dobrze pamiętam, odcinki miałem wrzucać, widzowie. Niestety to się czasami przedłuża, gdyż na przykład mam problem z nagraniem odcinka z różnych względów, ale już nie muszę nawet mówić o tym. Później właśnie z montowaniem, samemu muszę trzy rzeczy robić. Nagrywać, no to oczywiście, że nagrywam sam, ale przy okazji właśnie muszę zmontować wszystko, no i od razu tą grafikę, a więc no trochę to zajmuje. I grafiki, jak widzicie, na szybko robione, no nie są za ładne, są słabe według mnie. Nie ma co podziwiać, po prostu robię, żeby chociaż coś wyglądało, no bo wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało bez miniaturek, no to jeszcze gorzej, więc warto już zrobić coś takiego, jak póki jest. Ale jak znacie jakiegoś grafika, widzowie, i montażystę, to piszcie im, żeby napisali do mnie na Discorda, to tutaj właśnie macie link w opisie do serwera i od razu macie moją nazwę też w opisie i tutaj na ekranie wam się kilka razy wyświetla. A więc widzowie, warto, bo jeżeli po prostu jesteście moimi widzami, jeżeli chcecie po prostu lepiej oglądać odcinki, na przykład, nie wiem, montaż, po prostu było fajne sceny, o wiele bardziej zmontowane, aż mile by się oglądało. Po drugie, grafika, po prostu zachęca po prostu do oglądania, więc też bardzo fajnie, jakbyśmy mieli takiego grafika i montażystę. Nawet nie musi być jedna osoba, mogła na przykład być jeden montażysta, a inna w ogóle osoba grafik. To by bardzo było miło, na przykład ja będę płacił, nie mówię, że za darmo, bo za darmo to mało kto weźmie, ale możemy się ugadać na prywatnej wiadomości, więc widzowie, No, a mogę płacić Robuxami, mogę płacić PaySafeCardem, no różnie widzowie, więc jak macie kontakty z jakimiś grafikami, montażystami, więc piszcie, piszcie do mnie. Ja się tam dostosuję wszystko, znaczy dostosujecie się do mnie, jak ja bym chciał w ogóle to wszystko, żeby wyglądało. Dobra, to była jedna rzecz, która nam zajęła bardzo długo. Kolejna rzecz, widzowie, na kanale to wkrótce pojawią się dwaj goście. Jednym z nich jest po prostu jeden youtuber. Właśnie też, no nie, to nie żaden popularny youtuber może, zależy dla kogo, ale youtuber. Więc widzowie, czasami z nim będę nagrywał filmy, wkrótce się to będzie wydarzyć. Znaczy wkrótce się to wydarzy, sorry, pomyliłem, tak źle to powiedziałem, źle ułożyłem po prostu zdanie. I właśnie z nim czasami będę nagrywał, więc pierwszy odcinek niedługo może wleci, więc ja tam wszystko jeszcze powiem wam na odcinku i przywitamy się od razu z nim, więc czekajcie na nowego gościa. A kolejną rzeczą jest, widzowie, że na kanale będzie, już wam zdradzę nawet kto, na kanale pojawi się Maciuś. Taka cisza. W sensie, no, cicho, na razie nie odzywałem się. Po prostu, no, Maciuś, Maciuś, no tak można powiedzieć, kto to Maciuś. Maciuś, no dowiecie się wkrótce, widzowie. Jest to młodszy człowiek ode mnie, ale Maciuś, więc piszcie w komentarzach, kto to może być, tak dalej. Maciuś, powiem wam tyle, Maciuś. Wkrótce tam po prostu zobaczycie Maciusia w ogóle na odcinkach. Nawet czasami beze mnie, sam Maciuś będzie występował, więc widzowie, to będzie epickie. Sam Maciuś bez Macieja normalnie. Po prostu sam Maciuś, nie będzie mnie, tylko tak jak ja teraz mówię, po prostu będzie Maciuś, jakiś taki kidosek Maciuś. Ale no, zobaczycie wkrótce, co to może być. Kolejną rzeczą, widzowie, którą chciałem omówić, jest jeszcze to, że jak wiecie, w Robloxie właśnie nagrywam te odcinki z Pet Simulatora i mianowicie co się może znudzić. Na początku też mówiłem, piszcie w komentarzach właśnie kto co może ze mną nagrywać. W sensie, jakie gry i od razu z kim bym mógł nagrywać, widzowie. Jakbym na przykład chcielibyście, widzowie, też nagrywać, no to wbijajcie na tego Discorda, no i możemy pogramy nawet razem. Czasami nawet nagrywam. Znaczy gram z widzami.
I like the words.
A więc widzowie też, jak wiecie, są konkursy na kanale.
I like the attitude. I like everything about the way it sounded.
Na konkursach właśnie różne rzeczy, ale to różne, naprawdę rzeczy różne rozdajemy. Live'y czasami też robię, więc często rozdajemy często. Więc no fajnie, tak fajnie naprawdę, jeżeli naprawdę tak za darmo można wygrać czasami rzeczy. Niektórzy się smucą, że nie wygrają, no ale tymczasem inna osoba, która wygra, się naprawdę cieszy. A staram się robić tak, że jeżeli osoba wygra, to drugiej osoby jeszcze raz, jak tę samą osobę wylosuję, to po prostu zmieniam innego wygranego. No bo tak samo byście się poczuli wtedy, jak wy wcześniej. A więc widzowie, chyba to na tyle. Jak wiecie, no już jest dzisiaj kolejny dzień, czyli dzisiaj mamy czwartek. A więc no w czwartek ten odcinek się wam pojawi. Ja to nagrywam w środę właśnie wieczorem. Jest środa w tym momencie, jak to nagrywam, ale wy to już widzicie dzisiaj w czwartek. No i myślę, że po prostu te informacje wam coś do zrozumienia po prostu dadzą, nie? Że grafika potrzebna jest mi montażysta, więc jak macie montażystę grafika, piszcie na Discorda, albo każcie pisać im na mojego Discorda, którego znowu wam się wyświetla na ekranie.
A ja wam jeszcze raz bardzo, widzowie, dziękuję i jeżeli wbijemy 10 tysięcy subskrypcji, będzie coś fajnego na kanale. A myślę, że po prostu fajnie by było. A więc wbijajcie subskrypcję. Mamy na ten moment 5700, a więc jeszcze nam dosyć brakuje, no prawie połowa, więc no, znaczy no 4300, więc widzowie, uda się to czy nie uda? Piszcie w komentarzu, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się do kolejnego odcinka, to był odcinek informacyjny, ale trzymajcie się, no i elo.